Stoiska plastyczne, salon fryzjerski i pięknych paznokci oraz pracownia biżuterii. Potyczki rodzinne, konkursy i sportowe zawody. Happening Mydlana Szkoła przygotowany przez Fundację Teatr Bezdomny i wreszcie domowe wypieki, gorące kiełbasy z grilla, malowanie twarzy i dmuchane zjeżdżalnie. Tak uczniowie żarowskiej podstawówki obchodzili Międzynarodowy Dzień Dziecka oraz Dzień Patrona.
Niech ten Dzień Dziecka będzie pełen radości, a każdy następny dzień niech będzie Dniem Dziecka. Niech ta szkoła, do której chodzicie, kojarzy wam się tylko z tym, co dobre, z samymi pozytywnymi rzeczami. A dzisiaj bawcie się, zdobywajcie nowe umiejętności, mile spędzajcie czas. Dziękuję bardzo i wspaniałej zabawy.
Na żarowskiej scenie talentów w środę 1 czerwca dla najmłodszych wystąpili także nauczyciele.
Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł wszedł, lecz przy tym w progu garnek stukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła.
Ko, ko, widział kto takiego osła? Ko, ko, ko.
Przyszła krowa. Tuż za progiem zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała.
Ko, ko, a to krowa!
Przyszła świnia. Prosto z błota. Kwoka złości się i miota.
Co też pani tu wyprawia? Ko, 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 tak nabłocić, ko, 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 a to świnia!
Przyszedł baran. Chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, coś o łbie baranim rzekła i dodała.
Próżne słowa, ko, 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 takich nikt już nie wychowa, ko, ko, ko. Trudno, ko, ko, wszyscy się wynoście! Ko, ko, ko.
No i poszli sobie goście.
Proszę Państwa, przed nami klub Capoeira, pan Jerzy Ryłko. Obok <clears throat> pokaz zumby pani Ewa Zapolna.
Codziennie jesteśmy na długim spacerze. Już mnie nauczyłeś jeździć na rowerze.
Świętowanie było również okazją do rozstrzygnięcia konkursów organizowanych przez placówkę w Żarowie. Nagrody powędrowały do uczestników konkursu Mistrz Cukiernictwa, Super Rodzinka oraz rozgrywek piłkarskich o Puchar Dyrektora Szkoły. Nie zapomniano także o finalistach szkolnych konkursów Kultura Słowa, Mówimy Nie Przemocy Słownej. Wszystkim laureatom konkursów nagrody wręczała dyrektor placówki w Żarowie Urszula Rurasz. Jak co roku przyznano także tytuł Mistrza Cukiernictwa, który w tym roku wywalczyła Anna Mirek, reprezentantka klasy drugiej C ze szkoły podstawowej. W konkursie na Super Rodzinkę nagrody zdobyło kilka rodzin: Anna i Przemysław Piotrowicz, Emilia, Agnieszka i Grzegorz Chrzan, Malwina, Anna i Artur Sikora, Natalia, Lena, Sławomir i Katarzyna Momot oraz Milena i Mariusz Kondratowicz.